Szczęść Boże, witam Was serdecznie, pozdrawiam w poniedziałek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus tak bardzo jasno i tak bardzo wyraźnie mówi nam o tym, że jest obecny w każdym drugim człowieku. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. A to, czego nie uczyniliście jednemu z tych braci waszych najmniejszych, nie uczyniliście także mnie. Wydaje mi się, że my często w takiej naszej codzienności, zabieganiu o tym zapominamy. Spotykamy na drodze naszego życia różnych ludzi, różnie reagujemy, czasem jesteśmy zdenerwowani, zniecierpliwieni, czasami kogoś może nie lubimy, czasami nawet nie ze złej woli, ale tak po prostu nawet spontanicznie przechodzimy obojętnie obok kogoś, kto może akurat potrzebuje naszej pomocy, naszego uśmiechu, naszego dobrego słowa. Wszystko, coście uczynili jednemu z tych braci moich, najmniejszych, mnieście uczynili. Czy uczyniliście coś dobrego, czy coś złego? To uczyniliście mnie. Moi drodzy, gdybyśmy tak pamiętali o tym, kiedy tracimy cierpliwość, kiedy ktoś nas może denerwuje, kiedy kogoś nie lubimy, gdybyśmy patrzyli na niego i widzieli w nim Chrystusa, wierzę, że zachowalibyśmy się inaczej. No, ale z drugiej strony Jezus mówi, czego nie uczyniliście jednemu z braci najmniejszych mnieście nie uczyniliście, nie dałeś kubka wody komuś spragnionemu, nie podzieliłeś się chlebem z kimś głodnym, nie przyodziałeś się nagiego potrzebującego. Nie uczyniłeś tego mnie, mówi Chrystus. Jezus uczy nas w dzisiejszej Ewangelii widzieć siebie w każdym drugim człowieku. Otwórzmy serca nasze, otwórzmy oczy naszych serc na drugiego człowieka, w którym obecny jest Chrystus. Dziś, gdy jeszcze trwa wojna na Ukrainie, gdy wśród nas tylu uchodźców, tym bardziej mamy okazję do tego, by okazać to miłosierdzie wobec potrzebujących. Oni potrzebują wszystkiego. Ale myślę, że to byłoby za mało, gdybyśmy okazywali miłosierdzie tylko tym uchodźcom, a dla swoich najbliższych, może dla męża, żony, współsiostry, dziecka, kolegi, koleżanki, brata, siostry, dla najbliższych, współpracowników, nie mieli tego miłosierdzia. Widzieć Chrystusa w każdym drugim człowieku, w każdym drugim człowieku. Tego z serca życzę sobie i Wam. I pozdrawiam serdecznie na dalsze dni Wielkiego Postu.